Jak zacząć grać lepiej w Counter-Strike'a? Przynajmniej indywidualnie, gdyż jeżeli chcemy grać w pełni kompletnie, to potrzebujemy znajomości smoków, fleszy, no i generalnie dobrego timingu. Ja jestem Druszok, a dzisiaj pokażę wam, jak dosyć efektywnie podnieść wasz poziom gry w Counter-Strike'u. A jeżeli ty chciałbyś wymienić lub kupić skiny, to wpadaj na SkinsMonkey. Na stronie macie do odebrania z kodem DRUSZOK darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów. Poza tym z moim kodem masz 35% więcej do doładowania do salda.
A jeżeli nie chcecie nic wymienić lub kupić, w zakładce Freebies możecie sobie wziąć udział w konkursie na skina.
Najważniejsze w FPS-ach jest strzelanie, ale co jeżeli nam nie idzie po prostu strzelać? Trzeba po prostu nabrać doświadczenia. Ale jak to zrobić? Sprawa jest o tyle prosta, że w internecie jest sporo mapek przeznaczonych do tego. Dzisiaj pokażę wam jedną z nich, oczywiście link do niej macie w opisie. Pierwsze, co nam ukaże się, jak wejdziemy na mapę, to jest arena. Ale spójrzmy do góry i zacznijmy od tego, że z tyłu możemy ustawić własny HUD. FOV? Nie wiem, jak to się mówi. To jak nam ręka wygląda. Możemy tam wszystko dostosować pod siebie. No, generalnie ja nie wyobrażam grać sobie na defaultowym FOVie, gdyż po prostu no nie umiem, no nie umiem, no. Jak już sobie wszystko ustawimy, to mamy pełno zakładek, możemy tam nauczyć się movementu, strzelania, no tam jest po prostu wszystko, nawet i recoila można potrenować. Generalnie film by trwał wieczność, jeżeli tłumaczyłbym co, gdzie, jak. Wydaje mi się, że najlepiej sam wiesz, czego aktualnie potrzebujesz. Masz problem ze strzelaniem? Postrzelaj. Masz problem ze skakaniem, z movementem? Potrenuj sobie. Wydaje mi się, że jeżeli poświęcałbyś z pół godziny, godzinę dziennie na trenowanie swoich wad, to wady by się zakryły. No i generalnie no wad by nie było, nie? Ale jeszcze przed tym, wpadnij na Discorda, gdyż na Discordzie trwa konkurs na 50 zł. Wystarczy poświęcić tylko z minutę, a już mamy szansę coś zgarnąć. Oraz organizuję też turniej 2 na 2, więc myślę, że warto, gdyż możesz umiejętnościami sobie zgarnąć sianko. Więcej informacji w opisie. Jeżeli materiał przyniósł Ci coś wartościowego, to na dole polub materiał, napisz komentarz, a my widzimy się w następnym. Cześć!